Dzień dobry, tu Emil Dąbrowski, witajcie świątecznie w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Co ważnego i ciekawego dzieje się w mieście? Sprawdźmy to razem. Tuż przed świętami udało się zrobić krok ku kolejnej dużej drogowej inwestycji w Szczecinie. Chodzi o węzeł Głębokie. Miasto podpisało umowę z firmą Strabag, która zakłada, że w ciągu dwóch lat obok popularnego wśród Szczecinian jeziora powstanie czterowlotowe rondo oraz nowa pętla autobusowo-tramwajowa. Inwestycja to też przebudowa ulic spotykających się na Głębokim, czyli Zegadłowicza, Kupczyka, Miodowej oraz Wojska Polskiego. Będzie również nowy parking dla samochodów, ale także dla rowerów i stanowiska dla taksówek. Wygląda na to, że ta okolica zmieni się nie do poznania, a korki znikną na dobre. Teraz w Wiadomościach Szczecin istotna informacja dla tych, którzy opiekują się osobami chorymi na Alzheimera. Znowu mogą się starać nawet o trzy tysiące złotych wsparcia. Bon opiekuńczy dotyczy tych chorych, którzy skończyli siedemdziesiąt pięć lat. To kolejny rok, w którym miasto chce pomóc rodzinom opiekującym się seniorami. W kończącym się dwa tysiące dziewiętnastym wsparcie uzyskało ponad siedemset osób. Wnioski o pomoc w dwa tysiące dwudziestym będzie można składać od dziesiątego lutego w Szczecińskim Centrum Świadczeń. Czas na dobre wieści o finansowej kondycji Szczecina. Fitch Ratings potwierdził międzynarodowe długoterminowe ratingi naszego miasta na poziomie A minus. Co to znaczy? To, że perspektywa zadłużenia w walucie zagranicznej i krajowej jest stabilna. Na tę ocenę wpływa między innymi to, że w ciągu ostatnich lat dochody miasta rosły, poziom P K B na mieszkańca jest wyższy niż średnia krajowa, a stopa bezrobocia niższa. Jeśli ciekawi Was ten temat, przeczytajcie więcej na stronie Wiadomości Szczecin kropka e u. Na tej samej stronie znajdziecie informację, z której na pewno wyjątkowo dumni są fani tenisa. P K O Szczecin Open został uznany za najlepszego challengera na świecie. Specjaliści przypominają, że wyróżnienie The Best Challenger Award jest tym cenniejsze, że pod uwagę brane są opinie samych zawodników. Wraz z P K O Szczecin Open wyróżnione zostały jeszcze trzy inne turnieje tej rangi z ponad stu pięćdziesięciu organizowanych w ciągu roku na całym świecie. Dla szczecińskiej imprezy to kolejna nagroda, tę samą dostała już w dwa tysiące drugim i dwa tysiące szesnastym roku. Ja przypomnę, że na kortach w Alei Wojska Polskiego każdego roku spotykamy się we wrześniu. Jedni uważają, że wychodzą już z mody, inni bez nich nie wyobrażają sobie pożegnania starego i powitania nowego roku. Mowa o fajerwerkach, które mogą sprawić sporo radości, pod warunkiem, że rozważnie z nich korzystamy. Mam teraz dla Was kilka rad prosto od Szczecińskiej Straży Miejskiej. Przede wszystkim wybierajmy miejsca, w których okolicy nie ma przewodów elektrycznych, drzew i oczywiście tłumu ludzi. Kupujmy tylko takie fajerwerki, które mają instrukcję w języku polskim i nie odpalajmy ich po alkoholu. Komplet porad znajdziecie na stronie Wiadomości Szczecin kropka e u.
Wszystko po to, aby Sylwester i Nowy Rok móc wspominać jako świetną i bezpieczną zabawę. W miejscu, które teraz Wam polecę, fajerwerki zastąpi pokaz laserów. To oczywiście Jasne Błonia. Tu odbędzie się miejski Sylwester. Początek o dwudziestej drugiej, a w planie koncerty Papa D, Demono oraz zespołu Łobuzy. Wstęp jest oczywiście bezpłatny. Widzimy się zatem na miejskim Sylwestrze oraz w następnym odcinku Wiadomości Szczecin. Najciekawsze newsy bez przerwy są na stronie internetowej, w aplikacji i na ekranach w mieście. Pamiętajcie też o codziennym serwisie W S Info na Facebooku. Polecam i życzę udanego tygodnia, w którym odpoczynku zapewne nie brakuje. Do zobaczenia. Cześć!